Przyszliśmy na jakże bardzo ważny moment przed egzaminem, czyli e, studniówką Szlachetnej Paczki. Żeby zatańczyć! Tradycyjnego.
Poloneza czas zacząć. I wszyscy pięknie. Zapraszamy. Studniówka Szlachetnej Paczki. Można dołączyć. I wszyscy. Para w lewo, para w prawo. Zapraszamy, dołączcie do nas. Po raz pierwszy w historii Warszawy. Kochani, idziemy trzydziestki dwójki przez środek. Największy polonez stolicy. Trzydziestki dwójki, pięknie, wszyscy razem. Ja proponuję wielkie, wielkie, gromkie brawa, wspaniały polonez, wielkie brawa. Wszyscy publiczność biją brawa, okrzyki. Po raz pierwszy na placu Studniówka Szlachetnej Paczki.
Dzisiaj w kilku miastach w Polsce wolontariusze Szlachetnej Paczki odtańczyli studniow-, studniówkowego poloneza, ponieważ dzisiaj właśnie, od dzisiaj rozpoczyna się odliczanie sto dni do finału projektu Szlachetnej Paczki. Szlachetna Paczka to projekt, który pomaga ludziom, rodzinom będących w nieznawnionej biedzie.
Przyjeżdżamy do nich z prezentem, ale również z nadzieją, z wiarą w to, że ich sytuacja się poprawi. Porwaliśmy do tańca warszawiaków przebywających akurat na Starówce, a robiliśmy wszystko to dlatego, że szukamy wolontariuszy. Wolontariuszy, którzy zaangażują się w nasz projekt, osób, które są pełnoletnie, które są odpowiedzialne, które potrafią wziąć na siebie pewien ciężar. Ciężar spotkania z trudną sytuacją, ciężar bycia z drugim człowiekiem. Szukamy takich osób po to, aby właśnie za sto dni można było dojść do tego naszego wielkiego finału.
Od dzisiaj właściwie rozpoczynamy wielką kampanię poszukiwania wolontariuszy, wszystkich odważnych, którzy chcieliby wejść w świat biedy, pomóc najbardziej potrzebujących. Zapraszamy serdecznie. Na naszej stronie w w w kropka szlachetna paczka kropka p l więcej informacji o projekcie.